Pomoc przy odbudowaniu ich zalanych domów, pomoc przy sprzątaniu. To są takie główne zapotrzebowania, które również wypłynęły gdzieś tam w rozmowach, które beneficjenci projektu podjęli tutaj z nami. Powódź jest okropnym, traumatycznym doświadczeniem, co dla niektórych beneficjentów było olbrzymim szokiem, że jednak Fundacja z Warszawy interesuje się ich terenem, terenem Śląska. Często asystent pełni taką rolę również osoby, która towarzyszy podczas spaceru, która wspiera rozmową, dobrym słowem. W rozmowach z beneficjentami pojawiają się te pytania, czy mają coś Państwo jeszcze dla nas, czy możemy uzyskać u Państwa jeszcze jakąś pomoc, bo po prostu jej potrzebujemy.
Witajcie w świecie NGO-sów. Naszym dzisiejszym gościem jest Ewelina Chojnowska, koordynatorka Fundacji Lubi Mi się. Zapraszam serdecznie. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Ewelina, jesteś koordynatorką Fundacji Lubi Mi się. Odpowiadasz za projekty realizowane na rzecz osób z niepełnosprawnościami. Co mamy obecnie na tapecie?
W tym roku na tapecie mamy projekt Siła i Wsparcie ze środków PFRON-u. Projekt ten jest dedykowany osobom z niepełnosprawnością oraz ich rodzinom z terenów województwa śląskiego, dokładnie z powiatów raciborskiego, cieszyńskiego oraz bielskiego, czyli powiatów, które w ubiegłym roku zostały dotknięte katastrofalną powodzią.
Jakie trzeba warunki spełnić, żeby do tego projektu się dostać?
Warunkiem wzięcia udziału w projekcie jest zamieszkanie powiatów raciborskiego, cieszyńskiego oraz bielskiego, a także posiadanie ważnego orzeczenia o niepełnosprawności.
I ile osób obejmujecie wsparciem?
Wsparciem obejmujemy 60 osób, 30 osób dorosłych oraz 30 dzieci, czyli osoby poniżej 16 roku życia.
I z czego mogą skorzystać? Z jakiej formy pomocy i wsparcia?
Korem pomocy jest usługa asystencji osobistej, ale również w projekcie mamy przewidziane wsparcie psychologiczne, doradztwo, pomoc prawna, a także wyjazd na kolonię dla dzieciaków.
O, kolonie brzmią świetnie. To gdzie jedziecie?
Jedziemy nad morze do Darłówka w sierpniu na całe 10 dni, więc tutaj naprawdę otrzymaliśmy olbrzymią ilość zgłoszeń, szczególnie tutaj z powiatu raciborskiego, gdzie Myślę, żebyśmy mogli nawet zorganizować 2 albo 3 takie wyjazdy, bo jest duże zapotrzebowanie na taki wypoczynek dla dzieciaków.
A jak beneficjenci podeszli do tej formy wsparcia, formy pomocy? Czy było duże zainteresowanie od samego początku, czy trzeba było jednak przekonywać do tego, że słuchajcie, jesteśmy tu dla was, możemy wam pomóc?
Raczej generalnie od samego początku spotkałam się z dużym entuzjazmem, jeżeli chodzi o pomoc, o wsparcie, jakie oferujemy, więc nie musieliśmy podejmować jakichś dużych kroków przy przekonywaniu tych osób. Myślę, że wręcz te osoby, gdybyśmy mieli jeszcze szerszą ofertę i większą ilość miejsc, bylibyśmy w stanie też zapełnić te miejsca. Naprawdę otrzymaliśmy duży entuzjazm w tamtym terenie, olbrzymi feedback i naprawdę wielkie zainteresowanie tym projektem.
A jeżeli ty też prowadzisz organizację pozarządową i chcesz opowiedzieć nam swoją historię, zapraszam do kontaktu. Link znajdziesz w opisie do tego odcinka. A powiedz mi, z czym borykają się teraz obecnie osoby właśnie z terenów popowodziowych? Bo wiesz, to nie jest już teraz taki temat medialny, nie? Tak jak było we wrześniu, kiedy wszyscy hura pomagamy, no ale ci ludzie tam zostali, ta pomoc już nie płynie, wiesz, tak szeroko do tych terenów, a no ci ludzie tam są. W jakiej oni są kondycji psychicznej, czego im brakuje, no co tam się dzieje?
Osoby, które są u nas w projekcie, zgłaszały, no poza tymi formami wsparcia, które my oferujemy, również potrzebę pomocy materialnej, pomoc przy odbudowaniu ich zalanych domów, pomoc przy sprzątaniu. To są takie główne zapotrzebowania, które również wypłynęły gdzieś tam w rozmowach, które beneficjenci projektu podjęli tutaj z nami.
A czy pojawiły się sytuacje takie, że zgłaszali wam beneficjenci, że mają właśnie problemy takie natury prawnej, związanej z ubezpieczycielem, czy właśnie z uzyskaniem jakichś form wsparcia, że gdzieś tam formalne kwestie są dla nich nie do przeskoczenia?
Znaczy tak, pojawiły się również prośby o taką formę wsparcia interwencji. No i tutaj nasz dział prawny podjął kilka doradztw, kilka interwencji, żeby pomóc beneficjentom projektu w celu uzyskania tego wsparcia finansowego, które tak naprawdę im się należy.
Jeżeli masz usługi, które są skierowane bezpośrednio do trzeciego sektora, napisz do nas, możesz zostać sponsorem tego programu. Zapraszam. No ale co dalej, bo projekt się kończy we wrześniu. Jakie perspektywy przed tymi ludźmi stoją dalej? Czy myślisz, że państwo dalej będzie wspierać, czy jest to taki jednorazowy zryw i będzie po projekcie i ta pomoc się skończy?
Raczej osobiście mam olbrzymią nadzieję, że ci ludzie nie zostaną bez pomocy, bez wsparcia i również my jako fundacja, patrząc na olbrzymi odbiór naszej pomocy, że my również będziemy mogli dalej realizować projekty, mimo tego, że jesteśmy organizacją z Warszawy, co dla niektórych beneficjentów było <laughs> olbrzymim szokiem, że jednak fundacja z Warszawy interesuje się ich terenem, terenem Śląska, gdzie no jednak to jest duży dystans, oni też nigdy nie korzystali z takiej formy wsparcia świadczonej przez fundacje zewnętrzne z nie ich terenów. Więc mamy też nadzieję, że będziemy mogli otrzymywać dalsze granty, dalsze programy na realizację kolejnych naszych pomysłów na tych terenach, no bo też w rozmowach z beneficjentami pojawiają się te pytania, czy mają coś Państwo jeszcze dla nas, czy możemy uzyskać u Państwa jeszcze jakąś pomoc, bo po prostu jej potrzebujemy.
A jak oceniasz współpracę z instytucjami z tamtego regionu? Czy przy realizacji tego projektu, zwracając się do różnych instytucji, ten kontakt był taki korekt i na zasadzie tak, jasne, współpracujmy, czy raczej to nie jest nasz problem i radźcie sobie sami?
Raczej byłam zaskoczona, że jednak znalazło się kilka instytucji, które po kontakcie telefonicznym i potem też podaniu tej informacji w wiadomości e-mail przesłały, podały gdzieś tą informację do lokalnych organizacji pozarządowych, do stowarzyszeń i no, dzięki temu też udało nam się pozyskać beneficjentów, więc no, nie zostaliśmy tak pozostawieni z tym projektem, że mogliśmy po prostu liczyć jednak na pomoc lokalnych samorządów, czy też lokalnych na przykład stowarzyszeń, szkół, organizacji pozarządowych, którzy pomogli nam dotrzeć do beneficjentów, do uczestników, no z tej racji, że no, po prostu jesteśmy, no dzielą nas po prostu setki kilometrów.
To wróćmy jeszcze do konkretnych działań, które robicie. To jest asystentura. Tak, to omówmy, czym jest w ogóle asystentura i na czym to polega i jaka to jest forma wsparcia.
Dokładnie tak. Tutaj mówimy o asystencie osobistym, czyli o osobie z niepełnosprawnością, czyli o osobie, która wspiera aktywizację osoby z niepełnosprawnością. Pomaga jej również w Może jej pomagać również w codziennych czynnościach, które no, dla nas mogą się wydawać całkowicie normalne, czyli jak zrobienie zakupów, pomoc w kontakcie z lokalną administracją, lekarzem, czy pomoc w przygotowaniu posiłków, pomoc w sprzątaniu, czynnościach, które dla nas wydają się być całkowicie normalne, a dla tych osób stanowią po prostu stanowią jakiś problem i wyzwanie. Często asystent pełni taką rolę również osoby, która towarzyszy podczas spaceru, która wspiera rozmową, dobrym słowem. No szczególnie, że wielu naszych podopiecznych po prostu są to osoby samotne, które albo mieszkają samodzielnie i ich rodziny po prostu są gdzieś daleko i nie mają tego żywego, obecnego człowieka na co dzień. I ten asystent no, pełni też taką rolę po prostu towarzysza osoby wspierającej.
Dobrze, to mamy asystenta, mamy pomoc psychologiczną, tak? I jak tutaj to wygląda?
Tak, tak.
Ludzie chętnie korzystają z tej formy wsparcia, takiej psychologicznej, psychoterapeutycznej?
Tutaj mieliśmy dużo zgłoszeń, jeżeli chodzi o wsparcie psychologiczne, zarówno od osób dorosłych z niepełnosprawnością, jak i od dzieci, bo również kierujemy wsparcie psychologiczne dla dzieciaków. Jedna ze szkół w regionie zorganizowała też, pomogła nam dotrzeć do swoich uczniów, którzy również chcieli skorzystać z pomocy psychologicznej.
No bo umówmy się, że to jest traumatyczne przeżycie, nie?
Jest. Powódź jest okropnym, traumatycznym doświadczeniem, które też na pewno niesie za sobą olbrzymi ładunek tego traumatycznego doświadczenia, tych emocji, z którymi no, ciężko się po prostu uporać z dnia na dzień.
I zostaje nam jeszcze pomoc prawna, <clears throat> czyli te konsultacje, o których powiedziałaś, tak?
Pomoc prawna. Tak, dokładnie tak. No i jeszcze nie zapomnijmy o koloniach, gdzie również teraz zbieramy uczestników. W zasadzie mamy już wytypowaną grupę uczniów z jednej ze szkół w powiecie raciborskim, która w sierpniu wyjedzie z nami na odpoczynek, na zasłużony odpoczynek i zarówno i po roku szkolnym, jak i właśnie po tych doświadczeniach z ubiegłego roku.
Ta pomoc jest taka naprawdę imponująca i kompleksowa. A ponieważ wakacje już tuż, tuż, to życzę wam wspaniałego odpoczynku, abyście dobrze się i bezpiecznie bawili na nadchodzących koloniach. I także dziękuję ci bardzo, Ewelina, za dzisiejsze spotkanie. Życzę samych sukcesów i oby projekt wspierający trwał jak najdłużej, a raczej tak długo, jak ta pomoc faktycznie realnie będzie potrzebna. Dziękuję ci bardzo.
Bardzo dziękuję za zaproszenie i mam nadzieję, że do zobaczenia.